Siemano, to ten Garbi dwadzieścia pięć, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dawno mnie nie było, znaczy dawno nie było filmików na kanale. Bo na razie nie ma czasu i to bardzo nie ma czasu, na razie nagrałem same shortsy, a to się zmieni. Jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, lecimy po dwieście subków. A na dwieście subów może coś specjalnego, może jakieś skiny prawdziwe do rozdania w C S-ie. Zobaczymy. No co, dzisiaj zagramy se symulator otwierania skrzynek. Wiadomo, na tych stronach oryginalnych trzeba płacić złą kasę. Wiadomo, to nie jest takie drogie, bo sobie wpłacisz, a nie wygrasz. To taki mały symulatorek. Ogólnie nie wiem, czy ktoś grał, ale jak ktoś nie grał, to tutaj, żeby zarobić kasę, macie darmowe skrzyneczki. Tu trzeba ten, to trzeba kupić przepustkę hydry. Ale tutaj macie darmową skrzyneczkę i ją otwieracie non-stop. Znaczy, otwierać ją bez oporu. I potem sobie sprzedajecie i tak sobie kasa zbiera. Kasa. Więc no. Więc zobaczymy tą walkę. Chcę napisać trochę. Dobra, tego nie chcę. Zrobimy jakąś waleczkę. O kurde. Nie, no tyle nie mam. Więc tak, raz, dwa, trzy, cztery skrzyneczki. Te. Prismy. A dobra. Otwórz. Zobaczymy, czy ktoś wejdzie. Jest dwóch na trzech. Jeden wejdzie. A w sumie dobra. Lecimy. To ma możecie sobie sobie no, normalnie możecie sobie ustawić, ile jest się ludzi i wszystko, więc tego nie pokazałem, ale ajajaj, zaczyna, zaczyna lepiej. Stań, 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 stań. Pięknie. Daj, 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 awkę? Jest. Ładnie, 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 ładnie. Bitwa się zwraca.
Dobra, mamy to. I gitara. Trzeba to sprzedawać. Oczywiście możecie, możecie sobie to ten zostawiać ekwipunek, bo to też tam się liczy. Jak ktoś was patrzy, jak ktoś na was patrzy, to, to ma nie ten ekwipunek macie. Widoczny. Sobie dalej, nie no. pięćset sześćdziesiąt bitwa skrzynię Mike. A dawaj. Zobaczymy, co to, co to zrobił na kapsułeczki. Hmm. A nie. Myślałem, że to droższe będzie, ale... Oj, oj, oj. Nie no, nie ma szans, chyba że wpadnie coś konkretnego. No. Idzie, jedno wygrałem, jedno przegrałem. Dobrze, no życie. Wszystko się nie wygra. Hmm. A teraz weźmiemy sami skrzyneczkę. Pudełko Falcon, a co tam? <clears throat> Jeśli wam się podoba ten odcinek, to dajcie znać. Nie wiem, dam łapki w górę, komentarze. To będzie kolejny odcinek. Zbuduję se przedmiot, ej, przedmiot. Zbuduję se portfel trochę większy, żeby lepsze bitwy robić, tak za stówę, za coś. I wtedy będziemy działać. Cienko to widzę. Hmm. A dawajcie to. To będzie taki mały, króciutki odcinek, po prostu zobaczyć tego. To się w ogóle przyjmie z tego. Dam jakąś walkę taką na koniec. Taką dobra. Galeryjna, cienia, horyzonu, Falcon, to jest znów. Taką trochę mieszaną damy. Otwórz. Niech tylko chociaż jeden wejdzie. Ja czekam. O. Zaczynamy. Wziąć tyle droższe, dobrze. Mój droższy chyba. No. Ciekawe, czy te ceny są prawdziwe? Takie jak są no, na, naprawdę na Steamie, na wszystkim. Czy to jest tylko po prostu takie wymyślone?
Dawaj, dawaj jakąś kosę, dawaj kosę. Ło. Ja, ale fuksik. No to co, sprzedajemy to wszystko. Gdzie kasa się zbiera. Na kolejny odcineczek będzie. Jakieś emocje, to jest dobra. Mam tyle, to otworzymy jakąś skrzynkę za pięć. Na skończenie. Na jakąś kosę i lecimy. Hmm. Fajna kosa. No to jeszcze jedną. Falcon. Dobra. To będzie taki króciutki odcinek. Chciałem tego nagrać. I co, jeśli wam się spodoba ten odcinek, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, lecimy po dwieście. Napiszcie komentarz, do, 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 dodajcie mnie do znajomych, jak chcecie. Więc śmiało, macie Garbi dwadzieścia pięć i, i ty. I co? Miłego oglądania i miłego weekendu. Siemaneczko.